Hej, dziś w skrócie, czym jest publiczny adres i dlaczego warto wybierać łącze z takim adresem choćby do monitoringu kamer, jaki tutaj mamy przed sobą, który będziemy podłączać. To nic innego jak Twój unikalny adres po prostu w internecie. Dzięki niemu możesz zdalnie łączyć się z domem, kamerami czy innymi urządzeniami bezpośrednio z pominięciem chińskich chmur i serwerów. Warto posiadać taki adres, choćby z tego względu, bo daje Ci po prostu pełną kontrolę nad internetem Twoim. Niestety, nie każdy operator udostępnia taki adres, bo ich pula po prostu na świecie się wyczerpała. System powstawał w latach 80., kiedy nikt nie przewidział, że kiedyś będziemy mieć miliardy urządzeń online, a adresów w tych IPv4 było tylko 4 miliardy. No i mniejsze firmy po prostu takich adresów nie posiadają, bo są krócej na rynku. Firma, która ma takie adresy, po prostu oznacza, że jest długo na rynku. Tak więc polecam wybierać łącze z publicznym adresem. I ten monitoring podłączamy na publicznym adresie. Będzie połączony na takim urządzeniu do operatora airmax. Będą te kamerki podłączone do zarządzalnego switcha PoE. Dzięki temu osoba, która będzie miała ten monitoring uruchomiony, będzie miała pełną kontrolę bezpośrednio łącząc się ze swoimi kamerami. A tu mamy kamerkę troszkę taką lepszą. Kamera ma wbudowany mikrofon, można do niego podłączyć głośnik, można mówić, jak jest ktoś na miejscu. Kamera wykrywa ruch, daje informacje na aplikację i jak widzimy jakiegoś delikwenta na podwórku, to możemy do niego coś powiedzieć. A ta kamerka jest bardziej budżetowa, mniejsza, bez motozoomu. Ta ma automatyczne zbliżenie z motozoomem, jest metalowa, porządnie wykonana. Ta jest 3 razy tańsza od tej kamery, ale też spełnia swoją rolę. Ma biały LED, można w nocy uruchomić, że świeci na biało, a można uruchomić, że świeci tylko w podczerwieni. Zużywa mało prądu, zasilana oczywiście będzie ze switcha PoE. A tu mamy nagrywarkę 8-kamerową. Samo podłączenie jest bardzo proste. Po podłączeniu logujemy się bezpośrednio na nagrywarkę właśnie przez publiczny adres IP. Oczywiście jak ktoś woli, to można przez chmurę, ale tak jak powiedziałem, mimo wszystko proponuję wybierać łącza z publicznym adresem. Żeby instalacja wyglądała i była wykonana estetycznie i dobrze, polecam używać też dedykowanych puszek do takich kamer. To nie jest duży wydatek, bo taka puszka to jest koszt między 30 a 40 zł. Jest metalowa, świetnie wykonana. I tutaj umieszczamy po prostu kable. Czyli puszka, kamera jest montowana bezpośrednio do puszki i te wszystkie przewody są schowane w puszce i dzięki temu nie mamy widocznych żadnych kabli. No i instalacja jest zrobiona dobrze, estetycznie, a jest to wszystko metalowe i ciężko to zniszczyć.